Łukasz i Paulina z, teraz już właściwie z Z Barchnów, wcześniej z Pelplina i z Bobowa.
Barchnów.
Na pielgrzymkę do Piaseczna w zasadzie chodzimy od wielu lat z naszą rodziną. W zeszłym roku niestety się nie udało, ale w tym roku jesteśmy. Mogliśmy pójść, poszliśmy, doszliśmy, pogoda nam dopisała. Całą trasę i pielgrzymkę tegoroczną ofiarujemy w intencji naszego młodego małżeństwa. Związek zawarliśmy w czerwcu tego roku w Częstochowie, a tutaj jesteśmy z Matką Boską dzisiaj Piasecką.
Przyjechaliśmy z, z, ze, ze Skórcza, no, no tutaj do Piaseczna z Caritasem y, Skórcz. Y, przyjechaliśmy y, i bardzo się cieszymy, że tutaj przyjechaliśmy y, zgromadzeni tutaj do Was.
Ola i szłam z grupą tczewską z Tczewa do Piaseczna. Szliśmy wczoraj i szliśmy dzisiaj. Każdy z nas niósł swoje intencje i szliśmy po to, żeby wspólnie się radować i wielbić Boga.
Pielgrzymowałem, pielgrzymować zacząłem w latach siedemdziesiątych z pielgrzymką z Nowego. Jestem nowianinem i Matka Boska zawsze mnie tutaj serdecznie przyjmowała. Chodziłem z całymi klasami, z księdzem proboszczem tutaj do sanktuarium, najstarszego sanktuarium na Pomorzu. Dzisiaj losy się po, po, tak pięknie ułożyły, że mieszkam naprzeciwko studzienki. Jest to ogromny dar od Matki Bożej i dlatego jestem tu wdzięczny. Dziękuję też również wszystkim pielgrzymom, którzy tu tak licznie pielgrzymują. Jest tu bardzo dużo młodzieży i tutaj bardzo nas tu teraz parafianin co cieszy. Z Panem Bogiem, pozdrawiam.
Piaseczno jest sanktuarium kociewskim, które odwiedzam kilka razy w roku. Nawet kiedyś pielgrzymowałam ze starogardzką pielgrzymką pieszą. Teraz aktualnie tą pielgrzymką zdąża mój brat z moim bratankiem, a ja z moją chorą mamą, z jej koleżanką przyjechałyśmy teraz na mszę świętą odpustową.
Szczęść Boże, mam na imię Monika. Wiele razy pielgrzymowałam kiedyś do Piaseczna i również do Częstochowy. Dzisiaj szłam tylko jeden etap króciutki, ale było to dla mnie bardzo ważne, bo nie wiedziałam też, czy dojdę, czy pozwoli mi na to mój stan zdrowia, bo nogi troszeczkę już nie domagają. Ale doszłam, udało mi się, jestem bardzo zadowolona, bardzo szczęśliwa. Szłam z moimi córkami, mogłam się z nimi radować i razem wielbić śpiewem Pana.
Andrzej Cejrowski, obecnie ze Starogardu, emerytowany adwokat.
Chciałem powiedzieć, że jestem tu w Piasecznie nieustannie od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym, pięćdziesiątym roku, kiedy byłem ministrantem katedralnym. Zacząłem tu pieszo przychodziliśmy z Pelplina pielgrzymką. No i do dnia dzisiejszego jakoś tak Pan Bóg pozwoli, że człowiek jeszcze ma tyle zdrowia, że przyjeżdża, ale już teraz samochodem mnie przywożą. Jestem już uzależniony od syna, który mnie tu przywozi. No, różne były, powiedzmy, te, te pielgrzymki i historie. Pamiętam czasów komuny, jak jednego roku zakazali urządzenia pielgrzymki i był wówczas prefektem i kierownikiem tej pielgrzymki ksiądz już świętej pamięci Józef Lewandowski. No i powiedział w ogłoszeniach, że jest zakazane z uwagi na tyfus i powiedział na koniec, że jeśli chodzi o mnie, to jak co roku, ale pieszo każdy może iść indywidualnie, więc ja wychodzę jak co roku o wpół do szóstej. Więc w tej pielgrzymce było dokładnie jeszcze raz tyle ludzi szło w tym roku. Potem pamiętam, jak jednego roku tu helikopter przeszkadzał w nabożeństwie nad studzienką cały czas w czasie kazania i uroczystości, cały czas helikopter tu latał w koło i po prostu przeszkadzał. Jeszcze takie pamiętam z dzieciństwa, bo tak ksiądz prefekt mówił, i że można chodzić na pielgrzymkę pieszo od trzeciej klasy. Ja natomiast, ojciec chodził i dwaj bracia starsi ode mnie, no i powiedzieli, jak na swoją odpowiedzialność się zabiorą, to możesz iść. Najwyżej będą, go, będą cię nieśli na plecach. No i jakoś doszedłem. Niemniej jednak jak przyszliśmy do katedry wieczorem już po pielgrzymce, to mnie ta sklepienie to chodziło od lewej do prawej strony. Ja już byłem tak wymęczony i poszedłem do zakrystii, takie było zawsze krótkie, pożegnalne nabożeństwo, stało rozpalone kadzidło, ja w to kadzidło wlazłem, tylko ogień prysnął, a taka siostra była zakonna. Mówi, ty już sobie tu usiądź w konfesjonale, bo taki był tam w zakrystii konfesjonał za, dla głuchych. No tak tyle pamiętam.
Sanktuarium Maryjne jest dla mnie bardzo ważne. Jestem tutaj praktycznie co roku od urodzenia. Przychodziłam jako gniewianka pieszo do Piaseczna. Najbardziej utkwił mi w pamięci rok sześćdziesiąty ósmy, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, kiedy to koronowana była figurka i wszyscy czekali na błogosławionego jutro prymasa Wyszyńskiego. Tymczasem przyjechał do nas kardynał Wojtyła i koronował tą piękną figurę. Utkwiło mi to w pamięci, ponieważ zepsuł mi się but i szłam do Piaseczna boso.
I wszyscy pątnicy, pielgrzymi, no ta dziewczyna to jest praktycznie pątniczką, bo idzie boso. I rzeczywiście doszłam, pogoda była piękna jak dzisiaj. Pamiętam to, ponieważ te buty to były japonki, a japonki nosiło się tylko w ciepłym <laughs> dniu. Jest to dla mnie bardzo ważne i właściwie każdego roku jestem tutaj w dniu e, tej mszy świętej odprawianej przez biskupa diecezjalnego oraz potem jeszcze we wtorki, ponieważ to jest dzień modlitw e, nauczycieli, a ja czterdzieści lat pracowałam w tym zawodzie, więc nie wyobrażam sobie bez wizyty u Matki Bożej. A poza tym mam jeszcze teściową, dla której muszę wodę na oczy stąd przynieść. Także zawsze stąd przynoszę przepiękne i modlitewne wrażenia, i praktyczne.
Radio Głos. Uskrzydla duszę.